W druku numer trzysta siedemdziesiąt osiem referuje Łukasz Filipiak.
Jest to projekt uchwały w sprawie zmiany realizatora zadania z zakresu problematyki, problematyki osób niepełnosprawnych. Zmienia się realizatora zadania numer jeden, budowa podjazdu dla wózków w szkole podstawowej numer czterdzieści osiem od strony parkingu, ustalonego uchwałą Rady Dzielnicy z dnia dwudziestego piątego września dwa tysiące dwunastego roku w sprawie ustalenia listy zadań w ramach środków powierzonych z zakresu problematyki osób niepełnosprawnych, czyli obniżanie krawężników, wykonywanie pasów medialnych przy przejściach dla pieszych oraz usuwanie innych barier architektonicznych dla osób niepełnosprawnych na dwa tysiące trzynasty rok. Realizatorem zadania po zmianie będzie Zakład Szkolności Oświaty w Krakowie. Uchwała wchodzi w życie w dniu podjęcia.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do projektu uchwały? Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Druk numer trzysta siedemdziesiąt dziewięć referuje Łukasz Filipiak.
Projekt uchwały w sprawie przyjęcia rocznego planu pracy Komisji Bezpieczeństwa, Zdrowia, Pomocy Społecznej i Mieszkalnictwa Rady Dzielnicy siódmej na dwa tysiące trzynasty rok. No i przyjmuje się roczny plan Komisji Bezpieczeństwa i tak dalej na dwa tysiące trzynasty w brzmieniu, załącznik, w brzmieniu załącznika do niniejszej uchwały. Załącznik na odwrocie, może pozwolę sobie go nie referować. Z grubsza jest to to samo, co w roku poprzednim.
Czy ktoś z Państwa ma jakieś uwagi do projektu uchwały? Kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Druk numer trzysta osiemdziesiąt referuje Marek Sikora.
W sprawie przyjęcia rocznego planu pracy Komisji Rewizyjnej Rady Dzielnicy siódmej Zwierzyniec. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się roczny plan pracy Komisji Rewizyjnej yy, na dwa tysiące trzynasty rok w brzmieniu załącznika. Uchwała wchodzi w życie w dniu podjęcia.
Załącznik tylko nadmieniamy zgodnie ze statutem. W zasadzie to jest jedyny plan pracy, który jest ściśle określony, więc myślę, że tu komisja wiele nie musiała się napracować. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania? <laughs> Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania i uwagi do projektu uchwały?
Odnośnie tego, czy nie, nie napracowali.
Nie ma pytań, tak? Szanowni Państwo, kto z Państwa jest za przyjęciem uchwały w proponowanym brzmieniu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję, stwierdzam, że uchwała została podjęta.